Cześć! Pewnie się zastanawiacie, ile kosztuje dom szkieletowy. Dzisiaj porównamy sobie dom szkieletowy i dom murowany na podstawie jednego konkretnego projektu. Miesiąc temu wysłałem zapytania do piętnastu firm budowlanych, zarówno do tych specjalizujących się w konstrukcji szkieletowej, jak i do firm, które budują w systemie tradycyjnym. Aby porównanie było maksymalnie sprawiedliwe, każda firma otrzymała ten sam projekt z identycznym zakresem prac. W każdej wiadomości prosiłem o wycenę stanu surowego zamkniętego z elewacją, stanu deweloperskiego, informacji, czy w cenie znajduje się płyta fundamentowa, pompa ciepła oraz dodatkowo zwróciłem się z prośbą o przejrzyste rozbicie kosztów. I teraz najciekawsze. Z piętnastu wysłanych ofert dostałem trzynaście odpowiedzi. siedem firm przysłało mi konkretne oferty, sześć firm poprosiło mi o rozmowę telefoniczną, podczas której trzy osoby z tego po długiej rozmowie dało mi do zrozumienia, że muszę przyjechać osobiście, aby poznać wiążącą ofertę. Czyli mówiąc wprost, nie będą się wysilali nad ofertą, która może nie przełożyć się na realizację. Sumarycznie dostałem dziesięć ofert, z czego dwie odrzuciłem, ponieważ panie w tych firmach nie były w stanie mi dokładnie sprecyzować wycenionego zakresu. I podczas dopytywania dostawałem bardzo omijające odpowiedzi. Po pierwszej wymianie mailowej i pierwszych telefonach rozstrzał cenowy okazał się spory, pomimo iż teoretycznie każda firma przedstawiła ten sam zakres prac. Stan surowy zamknięty rozpoczynał się od dwustu sześćdziesięciu ośmiu tysięcy do trzystu dziewiętnastu, stan deweloperski od trzystu czterdziestu dwóch do pięciuset dziewięćdziesięciu tysięcy złotych brutto. Poniżej przedstawiam Wam tabelę z zebranymi ofertami na stan surowy zamknięty. Na pierwszy rzut oka widzimy, że w domach murowanych brakuje elewacji projektu, płyt gipsowo-kartonowych lub tynków na ścianach wewnętrznych. Zaś w domach szkieletowych wszędzie brakuje fundamentu, co jest dużym kosztem, bo aż pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych brutto, więc po pierwszych wycenach jest bardzo trudno na szybko wyłonić jednoznacznie najlepszą ofertę. Aby ujednolicić standard i dopasować się do tego, co klienci najczęściej wybierają, dużo bardziej zależało mi na przejrzystej ofercie na stan deweloperski. Zarówno w domach szkieletowych, jak i w domach murowanych w ostatniej kolumnie wypisałem zakres. Ale aby dokładnie sprecyzować cenę, to pozwoliłem sobie w trzeciej kolumnie dodać te rzeczy, których oferta nie zawiera, aby osiągnąć faktycznie ten sam stan. Widzicie teraz tabelę stanu deweloperskiego. Jak można zauważyć, wyceny domów murowanych są od razu bardziej kompleksowe niż wyceny domów szkieletowych, zaś ceny są dużo bardziej rozszerzone. W domach szkieletowych wycena nie zawiera płyty fundamentowej i mało kiedy zawiera pompę ciepła. Dlaczego, skoro teraz widzimy, że domy szkieletowe są tańsze, to dlaczego wydawały się na początku droższe lub o podobnej cenie jak dom murowany?
Jak zauważyliście pewnie, w pierwszej tabeli wiele rzeczy, które były wliczone w stan surowy zamknięty w domach szkieletowych, nie były wliczone w stan surowy zamknięty w domach murowanych, jak na przykład ocieplenie, gotowa elewacja. Te elementy wynikają z prostej zależności. Z uwagi na konstrukcję domu szkieletowego nie zostawia się szkieletu bez ochrony zewnętrznej, jaką właśnie jest ocieplenie plus klej tak naprawdę. W domu murowanym jest to dużo częstsza praktyka, co przekłada się na fakt, że prawdopodobnie w dziewięćdziesięciu procentach ofert na dom murowany w ogóle nie jest uwzględnione ocieplenie. Kolejnym elementem to wstępne wykończenie ścian. W domach szkieletowych zazwyczaj mamy płyty gipsowo-kartonowe lub płyty farmacel, które i tak wymagają poszpachlowania w późniejszym czasie, zaś ściany murowane mamy gołe i należy na nich wykonać tynki gipsowe, które również są kosztowne, rzędu kilkunastu tysięcy złotych. Ale na co należy zwrócić uwagę w ofercie na dom szkieletowy? Żadna z ofert nie miała płyty fundamentowej, co już powiedziałem jest dużym kosztem. Mało która oferta miała pompę ciepła. Są to tak naprawdę ukryte koszty, na które należy zwracać zawsze uwagę. Ale popatrzmy teraz sobie na liczby. Jeśli porównamy ten sam standard, różnica między domami murowanymi i szkieletowymi jest następująca. Najtańszy dom szkieletowy kontra najtańszy dom murowany. Różnica to czterdzieści sześć tysięcy złotych brutto. Najdroższy dom murowany kontra najdroższy dom szkieletowy. Różnica dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych brutto. Czy to znaczy, że zawsze dom szkieletowy musi być tańszy? Nie. Weźmy pod uwagę dwie skrajne oferty, czyli najtańszy dom murowany i najdroższy dom szkieletowy. Różnica dwadzieścia osiem tysięcy złotych na korzyść domu murowanego. Jak widać, na rynku można znaleźć ofertę na dom murowany, która jest tańsza niż oferta na dom szkieletowy. Dom prefabrykowany szkieletowy nie zawsze musi być najtańszy, lecz aby faktycznie zdobyć najlepszą ofertę, to niestety trzeba trochę powysyłać tych zapytań, a potem skrupulatnie przeanalizować wszystkie oferty. Ale aby ogólnie odpowiedzieć, co jest tańsze, dom szkieletowy czy dom murowany, uśrednimy sobie ceny zanalizowanych ofert dla stanu deweloperskiego. Średnia cena dla domu szkieletowego to czterysta pięćdziesiąt trzy i pół tysiąca złotych, średnia cena dla domu murowanego to pięćset szesnaście tysięcy dwieście złotych. Różnica to sześćdziesiąt dwa tysiące siedemset złotych dla domu o powierzchni użytkowej osiemdziesiąt metrów kwadratowych, co przekłada się na średnią cenę siedemset osiemdziesiąt złotych za metr kwadratowy. Ponieważ domy prefabrykowane są budowane na hali, wraz z wzrostem metrażu koszt pojedynczego metra spada, co jest bardziej korzystne. Im większy dom, tym większa różnica za metr kwadratowy w porównaniu do domu murowanego. Dla domu powyżej stu czterdziestu metrów kwadratowych różnica ta wzrasta już do tysiąca złotych za metr kwadratowy. Czy różnica w cenie rzędu sto czterdzieści tysięcy złotych dla domu o powierzchni stu czterdziestu metrów kwadratowych jest duża? Czy jest to taka różnica, dla której warto rozważyć budowę domu szkieletowego? I znów wasza ulubiona odpowiedź, to zależy. Osobiście uważam, że to nie cena powinna być główną kryterium podczas tak dużego wydatku, jakim jest budowa domu, lecz jedynie wskazówką, w jakim kierunku należy iść, jeśli zależy Wam faktycznie na tańszej budowie.
A jeśli Wy już posiadacie ofertę i nie widzicie w nich żadnych różnic, prześlijcie je do nas wraz z planami, a pomożemy Wam porównać zakres prac, wskazać braki, przygotować pytania do wykonawców, tak abyście mogli uniknąć tych niespodziewanych kosztów podczas budowy domu. Na dziś to już wszystko, a już w kolejnym odcinku porównam koszty konkretnego budynku już wybudowanego i powiem, ile faktycznie można zaoszczędzić, pracując samemu na budowie. Dzięki wielkie. Cześć!